Znajdź dla siebie 15 minut wolnego czasu. Znajdź bezpieczne, ciche miejsce. Usiądź wygodnie na krześle lub fotelu, tak aby twoje stopy dotykały podłogi. Jeśli to możliwe, wyjdź na dwór i usiądź w taki sposób, by twoje bose stopy dotykały ziemi. Weź spokojny wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Poczuj, jak twój oddech się uspokaja i normuje. Poczuj, jak serce zwalnia i donikąd się nie spieszy. Poczuj, jak podłoże daje ci oparcie. Wdech, wydech. A teraz wyobraź sobie, że twoje stopy zaczynają zapuszczać korzenie w głąb ziemi. Z palców twoich stóp wyrastają małe korzonki i powoli rozrastają się, sięgając coraz głębiej. Czasami napotykają na kamyczki i inne korzenie, witają się z nimi albo omijają je i wrastają coraz głębiej i głębiej. Z małych korzonków stają się silnymi korzeniami z coraz większą liczbą odnóg. Są teraz silnym, pulsującym systemem, który pobiera z ziemi wszystkie potrzebne ci życiodajne składniki. Wodę, energię. Dają ci oparcie i stabilizację. Chronią przed podmuchami wiatru i zawirowaniami pogody. Poczuj to oparcie i moc. Poczuj, jak twoje korzenie sięgają coraz bliżej środka ziemi. Jak robi się coraz cieplej i cieplej, a ty możesz pobierać tę energię i nasycać się nią.
Poczuj przyjemne ciepło w swoich stopach. Poczuj, jak rozpływa się dalej do kolan i ud, napełniając cię energią. Wdychaj to ciepło do ciała, do serca. A teraz przenieś swoją uwagę wyżej. Wyobraź sobie, że twoja głowa jest koroną drzewa. Masz mnóstwo gałęzi pnących się ku niebu. Oczami wyobraźni zobacz, jak młode gałązki sięgają hen w górę, ku słońcu, coraz wyżej i wyżej. Zobacz, jak wszystkie twoje gałęzie i młode zielone liście czerpią ze słońca energię. Poczuj, jak to jest sycić się tą energią, jak to jest czerpać z niej siłę. Pozwól energii słońca wnikać w twoje ciało i rozpuszczać się w postaci przyjemnego ciepła. Poczuj, jak to jest być silną, elastyczną i czuć krążące w żyłach soki. Poczuj, jak twoje drzewo zaczyna wypuszczać pąki, które powoli rozwijają się, dając życie pięknym kwiatom. Kwiaty pachną obłędnie i przyciągają pszczoły i motyle. Jesteś domem dla ptaków i owadów, które z radością przysiadają na twoich gałęziach. Jesteś gościnna, niezłomna i pełna życia. Masz mocne korzenie, które cię gruntują i dają oparcie, oraz cudowną, żywą koronę, która zapewnia ci dostęp do energii słońca. Jak to jest być tak wspaniałą, silną i pełną mocy? Jak to jest brać sobie to, czego potrzebujesz i dawać innym to, co jest w tobie najlepsze?
Naciesz się i nasyć tym odczuciem. Nikt ci go nie zabierze. Zawsze możesz do niego wrócić.